Jestem autentycznie zszokowany. Dopóki trwały wybory, największym bagnem było to, co działo się w ich trakcie. Ale to, co się dzieje, od kiedy wybory się skończyły, to już przekracza wszelkie granice. Dla mnie ten duopol, który rządzi w Polsce od 20 lat, to jest jakaś totalna abstrakcja. Tyle, że to, co wrzucają w tym momencie w internet zwolennicy kandydata, który w finale przegrał, to jest zupełnie inna liga. Nie jestem w stanie zliczyć influencerek, które dodają takie rzeczy.
Co wy mi chcecie powiedzieć, że 10,6 milionów wybrało tego idiotę? Wiecie co? Dzisiaj to mi jest wstyd, kurwa.
He, no na tym polega demokracja, słoneczko. A dla ciebie demokracja jest tylko wtedy, kiedy wygrywa twój kandydat. Jeżeli zatem uważasz, że twój kandydat to jest osoba absolutnie idealna, a jego przeciwnik to jest człowiek, z którym absolutnie wszystko jest nie tak, warto może byłoby się nad tym pochylić i zastanowić, dlaczego ten drugi, skoro wszystko jest z nim nie tak, i tak z twoim wygrał.
Ten mój tatuaż orła, co ja tutaj, kurwa, mam, to ja dzisiaj założyłam długie spodnie i się, kurwa, pocę, bo go nie chcę pokazać. Że ktoś pomyśli, że ja PiS wybrałam.
Może ja jestem człowiekiem zbyt prostym na takie rzeczy, ale ja na przykład nie rozumiem, więc bardzo bym prosił o wytłumaczenie. Jak to się stało, że ty sobie zrobiłaś na całe życie tatuaż, który utożsamiasz z tym, czego najbardziej nienawidzisz?
Jeśli mi ktoś powie, a mówi ta, co mieszka za granicą. Tak, kurwa, mówi.
Rozumiesz, ona nawet nie mieszka w Polsce. Mistrzostwo. Ale jak ty mieszkasz, ale zagłosowałeś nie tak, jak ona chciała, no to i tak jesteś gorszy od niej, tak? A uwierzcie mi, tego jest więcej. Pan Dociekliwy wrzucił na przykład na Instagrama fajny przykład ciekawej wypowiedzi. Znaczy ciekawej, no ciekawej z punktu widzenia obserwacji ludzkich zachowań. Popatrzcie.
Kto tak naprawdę przegrał? Wy wszyscy, prawicowcy ze wschodniej części Polski, którzy robicie za 4-5 koła i będziecie dalej robili za 4-5 koła przez kolejne 5 lat, dalej będziecie biedni, dalej będziecie głupimi alkusami, dalej będziecie mówić, że chcecie bronić nas przed imigrantami, którzy robią syf, a sami jesteście największym syfem, jaki może być.
Proszę bardzo, pan Jakub Kowalczyk, kolejny tolerancyjny wyborca, który nie toleruje, że ludzie mieli prawo zagłosować inaczej niż on, więc nazywa ich syfem. I teraz zwróć uwagę na to, co człowiek wypowiadający takie słowa ma wpisane w swoim profilu. Psycholog biznesu z wykształceniem. <clears throat> Przepraszam, coś mi zaleciało. Mocny gość, bogaty psycholog, wykształcony. To jest swoją drogą chyba jakaś dziwna prawidłowość, bo ja od kilku dni w internecie coraz częściej zauważam, że ogromna część wyborców przegranego kandydata uwielbia wręcz podkreślać swoje wykształcenie.
Po prostu moim zdaniem osoby